Niniejszy film pokaże Ci krok po kroku, jak korzystać z funkcji bezpośredniego wpisywania rysikiem w Samsung Galaxy Note 3. Gdy funkcja bezpośredniego wpisywania rysikiem jest włączona, możesz użyć rysika S Pen, aby wysłać wiadomość, wykonać telefon poprzez wpisanie nazwy kontaktu lub numeru telefonu na klawiaturze, ustawić zegar i przeglądać internet, wpisując adresy stron. Aby włączyć funkcję, otwórz główny ekran. Wybierz aplikację, następnie ustawienia, potem sterowanie i rysik S Pen, a potem przesuń w prawo suwak obok bezpośrednie wpisywanie rysikiem. Aby ręcznie wprowadzać tekst wiadomości, otwórz aplikację Wiadomości, a następnie wybierz ikonę nowej wiadomości. W aplikacji Wiadomość przesuń rysik nad obszarem wprowadzania tekstu. Gdy wyświetli się ikona ołówka, dotknij ją, aby włączyć funkcję odręcznego pisania. Tryb zostanie zmieniony na wprowadzanie tekstu rysikiem i wyświetli się obszar odręcznego pisania. Teraz możesz pisać rysikiem. Gdy zakończysz pisanie, wybierz Gotowe. W niektórych funkcjach i aplikacjach można pisać rysikiem bezpośrednio na ekranie. Aby wykonać telefon poprzez wpisanie numeru rysikiem, po pierwsze wybierz telefon, a potem przesuń rysik nad obszarem wybierania, aby skorzystać z bezpośredniego wpisywania rysikiem. Możesz teraz wpisać numer telefonu lub nazwę kontaktu bezpośrednio na wyświetlaczu. Kiedy już wpisałeś numer, wybierz Wyślij, aby go użyć, lub wybierz ikonę plus, aby dodać go do kontaktów. Możesz teraz zadzwonić pod wybrany numer. Aby ustawić alarm przy użyciu rysika, wybierz aplikację, następnie zegar, potem alarm i dotknij ikonę plus, aby utworzyć nowy alarm. Następnie przesuń rysikiem nad obszarem zegara, aby użyć bezpośredniego wpisywania rysikiem. Gdy wyświetli się ikona rysika, dotknij ją. Możesz teraz wpisać czas bezpośrednio na ekranie. Zapoznaj się z poradami dotyczącymi niniejszej funkcji. Trzymaj rysik S Pen jak najbardziej prostopadle do ekranu i unikaj używania go pod ostrymi kątami. Urządzenie może nie rozpoznać Twoich ruchów, jeśli wykonasz je zbyt daleko od ekranu urządzenia. To wszystko. Właśnie nauczyłeś się, jak korzystać z funkcji bezpośredniego wpisywania rysikiem w Samsung Galaxy Note 3.